No, jak widać, kosimy dalej. Jest piątek. Nie wiem, 5 czy 6 sierpnia. Wykosiliśmy dzisiaj 6 hektarów już. Nie, sorry. No tak. 6 hektarów. Tu jeszcze kosimy 1 hektar. Był mały przestój, bo urwała się kosa. Pojechałem kupić drugą, ale zanim z nią wróciłem, to brat z tatą tą pospawali i chodzi. Miejmy nadzieję, że będzie chodziła. Jak nie jest druga na zapasie, to się ją wrzuci. To takie małe awarie się każdemu zdarzają, oby tylko takie awarie były. Godzinkę przystoju i jedziesz dalej. Tu jest hektarowy kawałek. Zobaczymy jak da. Będzie mniej więcej widać, jak to sypie. Jak na razie nie jest źle, ale co do plonu to będziemy gadali, jak wszystko wykosimy, bo jeszcze jest trochę tego do koszenia. Tak więc nie ma co tu się na początku rozwodzić nad plonami, bo to się okaże później. To się okaże później zresztą. Ile będzie, tyle będzie, teraz już to nic nie zmieni. Jak będzie szóstka, będzie fajnie, jak będzie siódemka, będzie jeszcze fajnie, będzie ósemka, będziemy skakali z radości. Każda opcja jest fajna, aby nie było czterech, bo to jest bieda, ale sądzę, że taka opcja nie wchodzi w grę, więc kosimy sobie spokojnie dalej, oby bezawaryjnie, to się będzie powoli kończyło żniwa. No, tak się prezentuje Claas. Piotrek kombajnista, nikt inny nie dotyka. On się najlepiej w tym sprawdza. I dobrze, ja to jestem od rozładunku, transportu i załatwienia wszystkich rzeczy związanych z pojechać coś gdzieś, kupić jak trzeba, no to ja siadam w auto i zasuwam, dzwonię, załatwiam i tyle, nie ma, że boli. Taka moja funkcja. Trzeba się jakoś dzielić pracą żniwa. Dobra, chwilę ciszy, posłuchajcie, jak sobie Klasik mruczy.
Chyba jesteście tego samego zdania co ja, że nie ma nic fajniejszego i ładniejszego jak kombajn w łanie. I jak go oświetla już takie mocno popołudniowe słońce, bo jest już jakaś 18:30. No naprawdę, lubię sobie takie widoki pooglądać. Jest na co, jest fajnie. Tak więc siedzę i oglądam, Piotrek jeździ. I tyle. A wracając do żniw jeszcze, jak widać, wszystko pokoszone. Prawie że. Mówię szczerze, prawie że jesteśmy ostatni. Tutaj tu zostanie tam czyjeś dwa pola, tam jeszcze nasze i tam jeszcze 1,5 hektara po drugiej stronie drogi. Tu będziemy mieli skończone. Zostanie na tak zwanym domowym i w okolicy domu. To jutro tutaj planujemy skończyć i jechać na domowe. Jak się uda, będzie wszystko dopisywało, to jutro i pojutrze i powinniśmy być po żniwach. Oby ten plan się udał, bo no fajnie by było, żeby już się nie stresować, że coś się popsuło, coś jest nie tak. Dobra, nie zanudzam. Piotrek kosi, ja czekam, aż będzie sypał. Miejmy nadzieję, jak najszybciej, bo o to chodzi. Siema, jest sobota, 8 sierpnia. No, pola dalsze właśnie skończyliśmy. To był ostatni kawałek, wykoszony, było tu 1,5 hektara. Nakoszona jest tamta druga cała przyczepa. Tak, myślimy, że jakieś 9 ton na pewno będzie. 8,5, 9, więc nie jest najgorzej. Teraz odpinamy header. Jedziemy po prostu do domu kosić. Tam jeszcze jest około 15-16 hektarów, więc jeszcze mamy co robić. Jeszcze dzisiaj pociągniemy do wieczora. Jutro będziemy ciągnęli. A jak się jutro nie uda, no to reszta zostanie na poniedziałek i resztę dokończymy w poniedziałek. Po nocy nie zamierzamy kosić, bo po pierwsze jest to wszystko blisko lasu, więc rosa szybko opada, więc tu nocnych koszeń na pewno nie będzie. No, jak widać, Piotrek właśnie skończył sypać. Drugi pełny zbiornik tutaj z kawałka 1,5 hektara, więc no całkiem przyzwoity plon, nie ma co narzekać. Tamta pszenica pójdzie do garażu.
Bo będzie na nasienie. To jest odmiana Hondia i to będziemy siali w tym roku i będziemy mieli od kolegi jakąś nową odmianę, ale zobaczymy, co mu najlepiej da i to sobie weźmiemy i zasiejemy. Miejmy nadzieję, będzie też jakaś dobra odmiana. Dobra, to my ciśniemy dalej, odpinać się, rozpinać i jedziemy do domu. No, tak to wygląda. No, tata złoży zaraz daszek, chociaż będzie marudził, bo będzie ciężko, ale szarpnie ze dwa razy, o, i jest złożony. No bo był w takiej pozycji mega zblokowanej, więc tak to wygląda. No, teraz Piotrek będzie wyjeżdżał, jedziemy po wózek. Jak to się u nas mówi, na Majdanie, chociaż miejscowość się nazywa inaczej. Właśnie, skończyliśmy żniwa. Jedziemy teraz do domu. Dalej żniwować, bo jeszcze trochę tego wszystkiego zostało. No, tak myślimy, jakby mieć ze 100 hektarów do wykoszenia albo 150, no to raczej trzeba by mieć nowy kombajn, żeby to się wyrobić z tym wszystkim na czas i, że tak powiem, nie zamęczyć się ani sprzętu. No, Piotrek pocisnął, ja zaraz cisnę za nim, będziemy rozpinać, przypinać i ciśniemy dalej z tematem, żeby jak najszybciej te żniwa zakończyć, bo pora wracać do pracy. Dobra, ja na razie się nie odzywam, coś później jeszcze wam nagram. No siema, trochę tutaj głośno, ale nagram, pokażę wam, jak u nas wygląda rozładunek. Przyczepa z szybrem, dmuchawa, którą kupiliśmy. I proszę, idziemy sobie po rurze, trochę szumi, trochę szumi, idziemy sobie po rurze. Jest skierowana do góry, zawinięta i sypiemy sobie ładnie w róg. Jest blacha dodana, kierunek, który mamy sypać i tyle. No i tak to wygląda u nas teraz rozładunek. Dużo łatwiej niż w zeszłym roku. No i dużo przyjemniej, no nie ma tyle pracy przy rozładunku, zlejkowania, podrzucania, przerzucania i tyle. Naprawdę mega ułatwienie, inwestycja trafiona, fajnie to wygląda, ładnie idzie. Dwie przyczepy HL-ki stoją na polu, są dla Piotrka buforem jak kosi, bo się nie nadąża tylko zwrócić, pojechać i wrócić i wysypać. Dlatego dwie przyczepy są na polu, taki bufor i tyle. I tak to wygląda. No, to tyle.